Słuchajcie, kilka dzisiaj kwestii dotyczących moim zdaniem czegoś, co przez wielu traderów jest pomijane, czyli obserwacji tego, kto tak naprawdę w danym ruchu uczestniczy, bo jest wiele spółek, które robią jakieś tam ruchy w trakcie sesji, nie wiem, dwa, trzy dolary, cztery dolary, ale moim zdaniem nie zawsze każdy jest świadomy, co za tym stoi. Czy to jest ruch jakiś zwykły pump and dump, czy to jest ruch na marnym wolumenie, czy to jest ruch, za którym stoją też więksi gracze. I, i to jest moim zdaniem najbardziej kluczowy ruch, który warto brać pod uwagę. Ja na bazie dużych zleceń, tak zwanych big printsów, traduję od praktycznie, nie wiem, odkąd zacząłem myśleć o day tradingu tak naprawdę, czyli to już będzie z gdzieś rejony dwa tysiące osiem dwa tysiące dziewięć. I od tego czasu w mniejszej, większej skali, w zależności od tego, jaki rynek, jakie spółki tradowałem, zawsze patrzę na to, jakie są duże printy, kto te printy realizuje. Co tutaj mam na myśli? Jeżeli mamy spółkę, która jest tania, czyli na przykład kosztuje trzy dolary, na niej wielkość akcji typu sto, tysiąc akcji, no to, to nie jest duży print. To jest print na poziomie trzech tysięcy dolarów, więc na poziomie normalnych takich retail traderów. Jeżeli pojawi się print na poziomie już w przeliczeniu dolarowej wartości sto, pięćset tysięcy, milion dolarów, szczególnie te powyżej, czyli już mówię coś na poziomie kilkuset tysięcy, miliona, dwóch, pięciu milionów, nie mówiąc o większych kwotach, to to są, to są już jakby wielkości, za którymi stoją więksi gracze, którzy mają tam zupełnie coś innego do powiedzenia niż retail traderzy. Oni nie chcą złapać jednego, pięciu czy trzydziestu centów ruchu, tylko, tylko zazwyczaj łapią o wiele dłuższe takie ruchy. Podobnie analogicznie można by spojrzeć na graczy, którzy na droższych spółkach tradują i, i tu podobnie odnieść się do tego. Jeżeli spółka jest warta sto dolarów i ktoś otwiera tam pozycję o wielkości kilkuset czy kilku czy kilkudziesięciu milionów dolarów, to takie poziomy są kluczowe. Ja biorę, ja biorąc pod uwagę big printy, zawsze je sobie po prostu notuję, gdzie, w jakim miejscu były duże zlecenia. Nawet jak kurs od tego momentu trochę odbije, jeżeli to jest w jakimś trendzie, to zawsze powrót do tej ceny jest jakby kluczowy. Kluczowy zarówno pod kątem, że może tam być odwrót, czyli ktoś, jeżeli to był trend wzrostowy i pojawiają się duże zlecenia sprzedaży, to rysuje mi się pewien zakres, gdzie te zlecenia się pojawiają, że ktoś większy się tam wyprzedaje i od tego momentu może być odwrócenie. Kurs może jeszcze trochę podbić, bo duzi gracze nie wyjdą w punkt, że tak powiem, dużym zleceniem, ale jest to pewien przedział, który może stanowić dobry poziom na przykład oporu i stamtąd będziemy mieli mocny spadek. To samo tyczy się, jeżeli mocno spółka spada i zaczynają pojawiać się duże zlecenia kupna, to to może być potencjalny poziom, rejon poziomów, gdzie, gdzie mamy odwrót. W takim zwykłym już ujęciu intradayowym który jest dość dobrze widoczny na, na spółkach, gdzie mm, tak zwany stocks in play, gdzie nagle pojawia się o wiele większy wolumen niż jest to mm, jakby w standardzie na, na danej spółce, czyli załóżmy spółka ma normalnie obrót na przykład trzysta tysięcy akcji, a nagle danego dnia jeszcze w premarkecie mamy na przykład już dwa miliony. To wtedy również, jeżeli pojawia się jakiś print nagle na kilkadziesiąt tysięcy czy kilkaset tysięcy akcji, to to może świadczyć, jeszcze szczególnie w premarkecie, to może świadczyć o tym, że coś większego zacznie na danej spółce się dziać. I w tej formie, jeżeli spojrzycie sobie teraz na ekran, ja dodaję sobie spółki, które w danej sesji obserwuję. Jeżeli w premarkecie widzę, że już coś więcej dzieje się na jakiejś spółce, dodaję sobie jej symbol, ustawiam sobie w settingsach, jaka wielkość printów mnie interesuje. Jeżeli to jest tania spółka, na przykład kilkudolarowa, no to wtedy taki poziom, który by mnie interesował, to jest chociażby te pięć tysięcy akcji w górę. I wtedy wszystkie printy, wszystkie transakcje, jakie realnie zostaną wypełnione, widzę. Czyli od pięciu tysięcy w górę. Jak zobaczę zlecenie kilkadziesiąt tysięcy akcji, to o, o wiele ma dla mnie większe znaczenie. I widzę dodatkowo, czy to jest zlecenie, które, bo sobie tutaj ustawić możesz, więc ustawiasz, czy to jest poniżej bida, na bidzie, czyli jakby to jest zlecenie sprzedaży, czy jeżeli to jest w premarkecie, w, w midpoincie, czyli pomiędzy spreadem, lub czy to jest zlecenie po ask, czyli to jest jakby kupowane. I, i patrząc pod tym kątem widzę, kto tą transakcję robi, czy to jest sprzedawca, czy kupujący. Biorąc pod uwagę obserwację tego, jaki to jest trend, czyli jeżeli zlecenie, zlecenia duże kupna pojawiają się dopiero gdzieś na momencie, gdzie trend się ro-, rozkręca, to, to mi sugeruje rejony, gdzie będzie lokalne wsparcie i może być przyspieszenie ruchu. Jeżeli pojawia się już po dłuższym ruchu, to może być pięćdziesiąt, sto, trzysta czy pięćset procent duże zlecenia sprzedaży w jakimś zasięgu cenowym lub ukryte zlecenia sprzedaży, to dla mnie to jest oznaka, że od tego momentu warto już obserwować bardziej spółkę pod kątem tego, żeby grać na backside na, na spadki, niż e, szukać nagle e, kupna, nawet gdyby jeszcze kurs trochę podbił. E, więc chciałbym na to Wam zwrócić uwagę, żebyście sobie przejrzeli e, i dodali big printy do, do tradingu, bo one bardzo dużo wnoszą, jeżeli chodzi o spojrzenie takie szersze na, na spółkę i szczególnie dzięki temu nie dacie się wkopać na przykład w longa, gdzie, gdzie duzi gracze już widzą odwrót, a, a wy dopiero, bo generalnie tak działa trochę psychika, że w momencie, kiedy, szczególnie u początkujących traderów, kiedy mm, powinno się brać longa, to nie ma się pewności. Kiedy już cała ulica tego longa gra, a duzi gracze wychodzą, to wtedy już jakby jest pewność siebie większa, bo już duży jest ruch, to łapie, ła-, ludzie zaczynają się łapać w tak zwane FOMO, nie? Fear of missing out, że coś gdzieś im tam uciekło, a tak naprawdę to już dawno uciekło. Więc takie osoby zwykle powodują ostatnie jeszcze takie mocne, mocne wybicie, mocną paraboliczną świecę, po, po czym często zaczyna się odwrót na spółce, lub w przypadku trendu spadkowego, no to jakby analogiczna sytuacja.
Także taki, taka krótka wrzuta, w której chciałbym Wam na to zwrócić uwagę i proponuję Wam dodać to sobie do swojego takiego, nazwijmy to, arsenału tradingowego, jeżeli ktoś stosuje tape reading, bo, bo ma to naprawdę olbrzymią skuteczność i bardzo mocno zmieni Wasze podejście do tego, jak buduje się trend i gdzie jest jaki etap w budowaniu trendu. Do usłyszenia.